Witam wszystkich. 1 maja, święto pracy. Orkan w ruch. Robimy kiszonkę. Robimy kiszonkę z tego, co jest, co urosło. Zbieramy wykę, żyto i życicę. Wiadomo, nie jest to za okazały towar, ale zbieramy to, co jest. Wiadomo, to był ten część pola, której każdy mówi, że nic nie będzie, bo w bezorce tutaj była właśnie łąka, no i ten właśnie ten problem. Ale jakaś tam masa zielona jest. Także zaraz wchodzę, rozgarniam. Trzy razy trzeba tak rozgarnąć, żeby przyczepę zrobić. No i tak do słupa, a za słupem będzie kolejna kolejka. Już mamy trzecią przyczepę. Mama w oddali jest, gniecie pryzmę, równa, zakiszacz leje. A ja tutaj działam. Myślę, że może w dzień się, jak się nie uda, to będziemy jutro kończyć 2 maja. No już trzeciego nie będziemy robić. Co do pracy orkana, trochę rozruszałem ten dyszel, ale wraz jest nie na zabezpieczeniu. Jeszcze nie jest, ale chodzi, wałek chodzi. Tak, ten końcówkę muszę opuścić, bo mi rzuca przed przyczepę niestety. Wiadomo, przydałyby się dodatkowe burty. Nie będę ukrywał, ale burty by się przydały. No ale na razie nic nie zrobione. No tak wygląda masa. Wiadomo, miejscami jest lepiej, miejscami gorzej. Już żyto z pochwy wyszło, także spokojnie. Czas i pora. Uspokoję wszystkich. Wyka jeszcze nie zakwitła. No zbieramy w tej fazie, no bo chcemy jeszcze tu przecież siać jarę, tak? Drugi plon mieć. Co wysokiego koszenia? Miejscami jest wysoko. Tu mogę pokazać, że jest zamiast żyta jest dużo życicy. No i jakieś tam badylko mamy. Mamy łąkę i teraz pytanie będzie, jak to zlikwidować. To będzie duży problem, żeby zasiać właśnie groch, słonecznik i kukurydzę. Ciężki temat. No zobaczymy, co nam się uda. Także ja wchodzę na przyczepę, czasu nie marnuję. I może w innych ujęciach zobaczymy się.
Pewnie będziecie się śmiali, czemu ręcznie zwalamy. Tłok trzeba by w przyczepie robić. No i tutaj w rozwalonym tłoku, boję się trochę, że wyskoczy mi, będzie kolejny problem. No i nie chcę na polu stracić olej cały skrzyni. Bo nic mi na polu nie będzie rosło i olej nie będę miał. Już wolę ręcznie męczyć. Małymi krokami do przodu. Może kiedyś się zrobi tę przyczepę. Tyle żeśmy narobili. No i awaria niestety, ale orkana. Opona nam wystrzeliła, więc no na dzisiaj niestety, ale koniec. Coś podobnie wyjdzie jak i wtedy 2 lata temu, co żeśmy robili samozbierająco, w jeden dzień więcej nie udało się zrobić. Wtedy ja i kosiłem, i ograbiałem i tak wyszło. Wtedy reszta poszła w siano. Choć nie było to za dobry pomysł, no ale... A teraz nie wiem, co robić w sumie. No teraz jest majówka, zamknięte wszystko wulkanizacje, opony nie kupi. Trzeba jakieś opony szukać, bo wystrzeliła, niestety z boku pękła. No i tyle, to ugnieciemy, przykryjemy. Bierzemy się za inną robotę, a to raczej będzie za tydzień. Jak orkan zrobimy zbierane. No co, życie. Niestety, no białko stracimy, no i tyle w temacie, tak. Pod zielonkę dajemy zakiszacz w takiej formie. No radzimy sobie jak umiemy, takim może no zacofanym sposobem, no ale próbujemy. Wiadomo, wyszła nie za dużo, to jeszcze będziemy ugniatać oczywiście, bo to jeszcze jest nieugniecione. Mamy zakiszacz, wodę.
Ten zakiszek dodajemy. Będziemy teraz gnieść. No i będziemy do domu jechać po folię, bo nie mamy. Przykryjemy to, no i na tyle, tak? Jeszcze wilgoć w ziemi mamy. Kopiąc na jeden sztych. W tych moich piaskach jeszcze wilgoć jest po życie. Ale u sąsiadów kurzy się strasznie. Więc jak zaczniemy jakąś uprawę za 2 tygodnie, coś czuję, to będzie słabe wschody. Będą drugie rośliny niestety w tym roku.